Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj leżing, łomżing, no bo taka sytuacja akurat nastała, a motywacją do nagrania tego filmu jest bajka z mojego dzieciństwa, Wilki i Zając, więc z tej okazji pozdrawiam wszystkie wilki i zające. Zapraszam na film. Moi drodzy, jak zrobiłem łóżko sosnowe? Tak, zaznaczyłem na samym początku, film będzie przegadany, troszkę zdjęć. W moich realizacjach dużo jest materiału, gdzie jest rozcinanie, klejenie, frezowanie, nawiercanie, kołkowanie i wiele, wiele różnych innych rzeczy. Ktoś, kto jest troszkę kumaty, ma pojęcia, ma chęci, wie, o czym będę mówił. A ja zachęcam do oglądnięcia dalszej części filmu. Oczywiście tematem dzisiejszego filmu będzie moje łóżko sosnowe. Łóżko w całości jest z sosny, z desek o szerokości od dziesięciu do trzynastu centymetrów. Na samym początku co musimy zrobić? Rozciąć tarcicę, zrobić klejonkę. Dlaczego? Bo musimy troszkę pozmieniać usłojenie, tak żeby buźki, słoje były w przeciwną stronę, tak żeby później po dłuższym eksploatacji nasze deseczki się nie wykinały, nie robiły się z nich banany. Więc wszystko zostało rozcięte, przestrugane, przepuszczone przez grubościówkę i tu jest deseczka. Wszystkie ogólnie deseczki mają dziewięć centymetrów i były klejone właśnie z takich dwóch elementów krótkich, przepraszam, wąskich i wychodziła deseczka. Te deseczki, te trzy strony, można powiedzieć od nóg, prawa i lewa strona, po nawierceniu. Tu są kołeczki dziesiątki. Nawiercałem przy pomocy przyrządu do połączeń kołkowych z Wolcrafta, który nieraz mogliście zobaczyć u mnie na kanale i w moich filmach, realizacjach, czy to przy meblach, jak i również w drewnie też ma zastosowanie. Po nawierceniu tych deseczek za pomocą tego przyrządu, przy pomocy pinesek przeniosłem sobie otwory, odznaczyłem w nogach, gdzie mam nawiercić. Ponawiercałem, tak jak wcześniej zaznaczyłem, kołeczki dziesiątki, ale po złożeniu na sucho to mi wszystko latało, można powiedzieć ta deseczka i ta dolna, więc te dwie deseczki, czy tu przy nogach, też są połączone. Wziąłem lamelownicę i tu jest chyba ze cztery czy pięć lamelek i na lamelkach sklejone z tego względu, że one już były, wszystko było pofrezowane promieniem R dwa albo R trzy, już nie pamiętam dokładnie, więc dlatego można powiedzieć, wyszedł taki roweczek w środku, no ale jest jak jest. Dodatkowo dla wzmocnienia, skręcenia wszystkiego w całość są użyte śruby tak zwane młoteczkowe, bo po nakręceniu na śrubę nakrętkę to jest taki stożek, wygląda jak młoteczek. Wezgłowie i nogi były sklejone. Podrzucę parę fotek, bo niestety zdjęcia mogłem zrobić, a filmu z warsztatu nie bardzo, z tego względu, że na warsztacie panuje artystyczny nieład i nawet nie mam gdzie w tym momencie rozłożyć statywu. Po wyznaczeniu można powiedzieć środka, bo jest kołek od góry, kołek od dołu, między kołkami jest pięć centymetrów, więc dwa i pół centymetra. Ponawiercałem w każdej desce, czy w tej dolnej, czy w górnej jest śruba. Odznaczyłem sobie tak samo na nogach, przeniosłem i kątownikiem w koło przeniosłem wymiar, gdzie ma być nóżka i najpierw nawierciłem wiertłem F I piętnaście otwory, gdzie mają być zaślepki jeszcze, których oczywiście nie ma. I tu jest śruba, przechodzi przez całą nogę i łapie właśnie tu, tej, w tej desce jest wywiercony znowu otwór F I dziesięć i tam jest właśnie zamontowany ten cały, ta cała nakręteczka, wszystko jest ściśnięte. Ten bok z nogami nie jest klejony, ale ten bok, ten, ta noga tu z tymi dechami jest sklejona na kleju na stałe. Ruszt jest niemalowany, jest surowy, wystrugany, wyszlifowany. Do tego w koło jest do tych deseczek na kołeczkach tak samo listwa, która trzyma mi cały ruszt. A że ścisków mi brakowało, a szykowało się następne klejenie, więc wziąłem wkręty, po dokręcałem wkrętami. Najpierw sobie nawierciłem wiertłem trójką, żeby mi tej listwy nie rozsadziło. Ściski ściągnąłem, bo niestety no musiałem kleić następne elementy i ściski były mi potrzebne, więc nasuwa się następne pytanie i powtarzam, ścisków na warsztacie nigdy za wiele. Po środku jest dziesiątka decha.
No, dziesięć i pół. Do tego raz, dwa, trzy nóżki w środku dla stabilności, z tego względu, że po zmontowaniu oparłem się i ta deseczka niestety się ugina. Ktoś jeszcze może się zapytać, dlaczego na końcu i na początku jest cała decha, a tu są właśnie takie króciutkie. Dużo deseczek miałem takich metrowych, więc wystrugałem je, wyciąłem, przepraszam, najpierw wyciąłem, wystrugałem i z tego właśnie powstał ruszt, dlatego są w środku łączone. Ja tu mam sztyfciarkę, rozstawię to mniej więcej co dwanaście centymetrów od deski do deski po jednym sztyfcie, tak żeby nie uciekały gdzieś na bok, nie rozsuwały się i materac mi nie wpadł do środka, bo mam się wyspać, odpocząć, a nie męczyć. Jak możecie zauważyć, jeżeli chodzi o kolor, bejcowałem to najpierw bejca brąz, a później było lakierowanie. Jeżeli bejcowanie wyszło ładnie, to przy lakierowaniu niestety wszystko schrzaniłem, z tego względu, że nie czekałem odpowiedniego czasu, aż bejca mi wyschnie. Próbowałem to malować pistoletem. W końcu pistolet odłożyłem na bok i pomalowałem wszystko pędzelkiem. I dlatego w niektórych miejscach bejca zeszła. Dość, że była mokra, no to jeszcze narobiła bigosu, ale to, jak to mówią, pośpiech jest wskazany przy łapaniu pcheł. Moi drodzy, co ja mogę jeszcze dodać? Jeżeli ktoś ma chęć i zapał, śmiało może samemu takie łóżko sobie wykonać, jak najbardziej. W międzyczasie postaram się powrzucać kilka zdjęć, tak żeby wszystko ładnie pokazać mniej więcej w danym momencie, o czym opowiadam, jak to wszystko wyglądało, no bo jak wcześniej napomniałem, w warsztacie panuje artystyczny nieład. Zdjęcie jeszcze idzie zrobić, ale nagrać coś, rozłożyć statyw nie bardzo. Więc moi drodzy, ja zabieram się do rozmieszczenia tych moich szczebelków, mojego rusztu, przysztyftowania go i rzucenia materacu i czas odpocząć. No, ewentualnie jeszcze trzeba skoczyć po słoik łoju, bo jak przyjdzie ciało w ciało, żeby łóżko nie skrzypiało. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami, zapraszam na inne moje realizacje i widzimy się w następnym filmie. Cześć!